Cześć, witam was serdecznie, z tej strony Gracjan Roztocki, a teraz będzie piosenka pod tytułem Na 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 sialala. Na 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 sialalala, na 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 sialalala, na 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 sialalala, na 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 sialalala. Jak cię nudzi cały świat, denerwuje, boli tak, jak ci los robi na złość, no i irytuje ktoś. Pech też idzie za tobą, rzuca kłodę za kłodą, prosto pod twoje nogi i wiatr wieje też srogi. Gdy ci kiepsko jest smutno, a dokoła jest nudno, no to sposób na to miej, szybko gdzieś daleko wiej, do zielonych pięknych pól, do wysokich fajnych gór i nad morze do lasu, ach szkoda tracić czasu. Na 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 sialala, na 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 sialala, na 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 sialala, na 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 sialala. Jak jest w domu tak słabo i wokoło też blado, nie układa się kompletnie i wygląda mizernie. Szanse znowu przegrane, a uśmiechy schowane, brak ci szczęścia, miłości, no i także wolności. Gdy ci kiepsko jest smutno, a dokoła jest nudno, no to sposób na to miej, szybko gdzieś daleko wiej, do zielonych pięknych pól, do wysokich fajnych gór i nad morze do lasu, ach szkoda tracić czasu. Na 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 sialala, na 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 sialala, na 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 sialala, na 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 sialala. Jak przyjaźni brakuje i się wszystko tak psuje, plany się nie spełniają, a problemy wyłaniają, smutki wokół grasują, no i strachy buszują, a nadzieja daleko, ma się już dość wszystkiego. Gdy ci kiepsko jest smutno, A dokoła jest nudno. No to sposób na to miej, szybko gdzieś daleko wiej, do zielonych pięknych pól, do wysokich fajnych gór i nad morze do lasu, ach szkoda tracić czasu. Na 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 sialala, na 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 sialala, na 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 sialala, na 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 sialala. I jeszcze raz. Na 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 sialala, na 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 sialala, na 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 sialala, na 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 sialala. Dziękuję, pozdrawiam, na razie, cześć!